Cześć kochani, słuchajcie, ja już przeszłam troszeczkę na YouTube, tam kręcę w poziomie, więc troszeczkę inaczej niż na TikToka. Jeżeli jesteście zainteresowani gadką moją o kompostowniku, o dżdżownicach, o tym, co zrobić, jak ma się szczury, a co w ogóle zrobiłam i jak teraz to robię, żeby ich nie mieć, żeby je po prostu przeganiać, no to zapraszam Was na YouTube, bo tutaj dwa razy nie będę tego samego nagrywać, a to jest i montaż, i wszystkie inne, więc tam się gdzieś skupiłam na takich dłuższych kontentach, a tutaj będę Wam wrzucała jakieś takie wstawki w pionie. Zobaczcie, jak mi osiadł w ogóle kompostownik. No i to, co teraz nagrałam na YouTube, to słuchajcie, polecam mączkę bazaltową. Jest idealna do niwelowania zapachów, do tego, aby właśnie zniwelować zapach jakichś tam szczochów, szczurów czy innych, bo mocznik, no to jest też dobry, dobry element, dobry dodatek do kompostowania, żeby to przyspieszyć. Natomiast, no wiadomo, jest to jakaś tam uciążliwość odorowa, więc polecam mączkę bazaltową, żeby posypywać sobie ten kompostownik swój i wtedy od razu, od razu niwelujecie ten zapach. A więcej gadam oczywiście w poziomie na moim kanale Przydomowy Kompostownik na YouTube, więc zapraszam, jeśli ktoś jest ciekawy. Cześć, cześć.